Drogi Koziorożcu, mam dla Ciebie kartę rady przed pełnią plonów, która przypada już 21 września. To jest szóstka mieczy. Na tej karcie widzimy kobietę, do której wyciąga rękę pomocną mężczyzna i ona za chwilę wsiądzie na tę łódkę niestety z najeżonymi mieczami sześcioma i przepłynie na drugi brzeg rzeki. Dzięki pomocy tego mężczyzny, przepraszam. No i co to może oznaczać? Że nie należy bać się o pomoc poprosić. Jeśli czegoś nie rozumiemy, to warto to wyartykułować, powiedzieć. Jeśli jest nam trudno, to powiedzieć: ok, dzisiaj jest mi trudno, dzisiaj mam gorszy dzień. A bądźcie odważne koziorożce w wyrażaniu swoich emocji i pragnień. Oczywiście tak, żeby nie ranić innych, ale to jest naprawdę bardzo ważne. Dobrej pełni koziorożce i nie tylko.